Cześć, witam bardzo serdecznie. Fitness bez ściemy od kuchni. Jak widzicie, będzie dzisiaj coś na patelni, także takie danie na ciepło. Zapraszam serdecznie. Danie niespodzianka. Tu sobie naleję trochę oleju. Do dzisiejszego dania użyję cebulę, chorizo, czyli ta hiszpańska kiełbasa, paprykę i takie małe bakłażanki, to się chyba w Polsce nazywa takie cukinie czy coś. Takie małe cuda. Pierwsze, co muszę zrobić, to przygotować cebulę. Mam pół cebuli, z wczoraj mi została, także wkroję sobie te pół cebuli. Każdy tam ma jakieś swoje inne techniki na jej krojenie. Także jak tam co woli, jak tam kto woli, czy w półksiężyce, w plasterki, w kostkę. To już indywidualne. Tak. Dałam trochę oliwy. Chyba ta patelnia jeszcze nie jest gotowa. Poczekamy chwilę. Taki kawałek, taki kawałek chorizo do smaku wystarczy. Jeżeli kupujecie chorizo, to zwróćcie uwagę, na opakowaniu powinno być zawsze zaznaczone, czy ona jest ostr-, czy jest ta kiełbasa ostra, bo można się zdziwić. Ja kiedyś nie zwróciłam uwagi, kupiłam z tej samej firmy, a była dużo ostrzejsza. Najczęściej to jest zaznaczone w formie takiej papryczki. Jedna, dwie papryczki, trzy papryczki. Albo po prostu jest napisane, że jest ostrzejsza lub łagodniejsza. Także mieliśmy niespodziankę. No i potem jak już jest za ostre, to ciężko coś z tym zrobić, żeby tą ostrość jakoś tak zneutralizować. Także to sobie warto sprawdzić. Dobrze, to ja sobie wrzucę to razem z tą moją, z tym moim chorizo, cebula z chorizo. Tak. Tu gotuję makaron obok, ale ja będę jadła z ciecierzycą. Ale może być wersja właśnie z makaronem. Troszkę sobie to zamieszamy.
Dobrze. No i to się musi troszkę podusić, żeby ta cebulka i ta kiełbasa, to chorizo nam zmiękło. Więc w międzyczasie przygotujemy sobie te małe bakłażany. Nigdy takich małych nie jadłam. Mm. Nie są gorzkie. Są fajne. Ja sobie je po prostu przekroję na pół. I teraz ćwiartkę i w plasterki. No tu mamy zupełnie inną kuchnię niż w Anglii, bo tu jest tak ciepło, że w zasadzie takich ciepłych posiłków się codziennie nie je. Raczej właśnie takie sałatki. Ale czasami mamy smaka na coś takiego prosto z patelni też. O, już pachnie chorizo, już czuję ten taki pomidorowy, specyficzny dla tej hiszpańskiej kiełbasy smak. Znaczy na razie zapach, nie smak. Dobrze. Pokroimy sobie jeszcze jedną. Tylko ym, ta, te bakłażany, przynajmniej tak wyglądają jak bakłażany, one się będą dusiły najkrócej, także je dam na, na sam koniec. Że jak ta cebulka mi już tutaj troszeczkę zmięknie, to wrzucę jeszcze paprykę. Dobra. To jest to. O, to mamy przygotowane. Ja wiem, że z bakłażanami, szczególnie tymi dużymi, takimi, które są ciemnofioletowe, mówią w przepisach, żeby najpierw to solić, moczyć, żeby się tej gorczycy pozbyć. No nie wiem, mnie osobiście w ogóle to w niczym nie przeszkadza. Nigdy jakoś mi ten smak nie, nie przeszkadzał tej gorczycy, tego bakłażana. I teraz paprykę sobie pokroimy. Też o tak na pół, potem w takie plasterki grubsze i teraz kroję w poprzek. Ja tam kroję krzywo. Nie musi to być jakieś dla mnie idealne w takiej samej wielkości. Te plasterki. Jakby to powiedzieli po angielsku, takie trochę rustic.
I wrzucamy sobie tą paprykę. O. Super. Zamieszamy. No już chorizo puściło troszkę. Ta cebulka się zrobiła taka już pomarańczowa. Dodamy trochę do tego przypraw. No jak wiecie, ja mam tylko bazylię i oregano. I na razie na tych dwóch tylko bazuję. Ale przydałby się do tego, przydałaby się do tego słodka papryka. Także jak ktoś ma, to można dodać słodkiej papryki. Jak najbardziej. Dobrze, i to nam się będzie tutaj dusić jeszcze z tą papryką, cebula z tym chorizo i na samym końcu wrzucimy tego bakłażana. Zobaczymy, jak ten makaron. Pomidory się przydadzą, więc tak, mam puszkę z ciecierzycy, ale może być z makaronem. Ja, ponieważ to jest z glutenem, więc będzie dla mnie z ciecierzycą i to może być koncentrat pomidorowy, można do tego dodać później już na koniec. Taki sos, czy świeże pomidory, co tam macie, ale pomidory się bardzo fajnie właśnie łączą z tym chorizo, bo one już mają taki paprykowo, paprykowy posmak, więc to chorizo do takich potraw właśnie z pomidorami elegancko się nadaje, więc to nam będzie jeszcze do dzisiejszego dania potrzebne. Tworzę sobie tą ciecierzycę, opłuczę ją, tu się to już robi. Sprawdzimy, jak ta cebulka. No, taka już jest krucha. Chorizo też. Z chorizo różnie. Niektóre są bardziej twarde, takie bardziej surowe, drugie mniej. Także od tego o, a te ostre znowu, no. Więc warto sobie sprawdzić, bo można się mm, tutaj zdziwić, jak zrobicie tak jak z poprzednią, z poprzednim chorizo, a okaże się, że to jest z innej firmy albo właśnie jest takie nie, nie aż tak zrobiona, że będzie twarde, także musi być miękkie. Dobrze, moje już jest gotowe, także wrzucam tutaj teraz moje bakłażanki malutkie. Posolę sobie to jeszcze trochę.
I zamieszam. Zmniejszymy sobie już tą patelnię, żeby to tak się teraz podusiło już na małym ogniu, którego u mnie nie ma, także na, na małej mocy mam nastawioną tą moją kuchenkę. No i to się teraz tak musi troszeczkę podusić, aż one zmiękną. No teraz to już dla mnie wygląda na gotowe. Spróbujemy jeszcze, czy wszystko już jest miękkie. Mm. Teraz tak. Mm. Dobrze. I moja potrawka z bakłażanem, z papryką, z cebulą i z chorizo jest gotowa. Ja mam już gotową opłukaną ciecierzycę, więc sobie tutaj dam. To będzie tak około pół puszki. I do tego damy naszą potrawkę. Duszone warzywa z kiełbasą, z kiełbasą, z kiełbasą hiszpańską. Do tego super by jeszcze, kochani, pasowało ser cheddar albo mozzarella. To by się fajnie połączyło jeszcze teraz z tym serem. No nie mam akurat dzisiaj, ale to by dodało fajnego smaku. I tak wygląda Moja, mój dzisiejszy lunch. <laughs> Próbujemy, próbujemy. Jak zawsze. Mm. Mm. Pycha. Nawet dzisiaj, jak jest tak gorąco w Dubaju, to to jest fajne. Mm. Także zachęcam, jeśli macie jakieś podobne przepisy, chcecie się podzielić, piszcie w komentarzach. Dołączajcie do naszej grupy na Facebooku pod tą samą nazwą Fitness bez ściemy. Tam możemy w bardziej bezpośredni kontakt wejść. No i co? Życzę Wam miłego weekendu, miłego, szybkiego, zdrowego gotowania i spotkamy się ponownie na kolejnym odcinku. Trzymajcie się zdrowo. Pa!